Witam Was w kolejnym odcinku Jestem Bardziej Podcast. Dostawałam wiadomości, żeby nagrywać częściej, więc oto jestem i myślę, że odcinki będą się pojawiać, mam nadzieję, raz w tygodniu. Wstępnie ustalmy, że to będzie co piątek. Także lecimy z kolejnym odcineczkiem. I dzisiaj sobie pogadamy o sztucznym optymizmie, bo to jest coś takiego, co mam wrażenie bardzo łatwo jest pomylić i ludzie na przykład sztucznie są optymistyczni, a w zasadzie przez to nie są optymistyczni wcale. Mówi się, że no, pozytywne myślenie i tak dalej, że pozytywne myślenie równa się pozytywny efekt. Jasne, że tak. Tylko że czym w zasadzie jest to pozytywne myślenie? Czy pozytywne myślenie to uśmiechanie się, kiedy chce ci się płakać? Według mnie nie. Czy pozytywne myślenie to mówienie, kiedy czujesz się do dupy, że jest super? Według mnie nie. Ale do tego przejdę zaraz dalej. Uciekanie od własnych emocji i przykrywanie bólu często niestety idzie w parze z tym sztucznym optymizmem. No bo ludziom się wydaje, że okej, jak będę uśmiechała się, kiedy chce mi się płakać, to ja jestem optymistką. Kiedy będę wmawiała sobie, że czuję coś innego, to jestem optymistką. Dla mnie optymizm jest czymś troszeczkę innym. I wcale optymizm nie wymaga śmiechu, radości, w ogóle nie. Dla mnie optymizm to patrzenie na życie w inny sposób. To znaczy we wszystkim widzisz wartość dodaną w twoim życiu, nawet jeżeli emocjonalnie czujesz, że jest bardzo źle. Optymizm nie wymaga od ciebie pozbycia się negatywnych emocji. Optymizm to ten filtr, przez który patrzysz na świat. To znaczy, że ty masz świadomość tego, że dana sytuacja będzie dla ciebie korzystna, ostatecznie przyniesie ci korzyść, ostatecznie zadziała na twoją korzyść i jednocześnie dajesz sobie przestrzeń, żeby odczuć te negatywne, w cudzysłowie, emocje związane z tą sytuacją. Ja bardzo nie lubię takiego podejścia, jak ludzie na przykład mówią, że są optymistami, ale w zasadzie są optymistami tylko w tych pozytywnych sytuacjach. To znaczy optymizm, kiedy wszystko jest okej, nie jest optymizmem. Czyli jak wszystko ci się udaje i ty jesteś radosna, to ty nie jesteś optymistką. Kiedy wszystko się wali, ale ty masz w głowie filtr, że okej, widocznie to jest po coś, to według mnie jest optymizm. I to nie znaczy, że kiedy wszystko się wali, a ty wiesz, że to jest po coś, to nie, nie wiem, nie płaczesz, nie martwisz się, nie masz stresu, nie masz strachu. Nie. To są emocje, które wynikają też w dużej mierze z ciebie. Ale to też jest kwestia tego, że my nie patrzymy często nadal, bardzo duża część społeczeństwa, na sytuacje, które się zdarzają nam, jako na wynik nas. My mówimy, okej, jestem smutna, bo mam takie życie. Zamiast powiedzieć, hej, mam takie życie, bo ja jestem smutna. To, co się dzieje w moim życiu, jest spowodowane tym, co dzieje się w moim wnętrzu. I ja wiem, że ciężko, zwłaszcza wziąć odpowiedzialność, no bo to jest wtedy takie aha, czyli co, sama sobie zrobiłam kuku? No tak, sama sobie zrobiłaś kuku. I ja wiem, że boli, zwłaszcza ego, oj, tam cierpi, no bo oj, to moja wina, że mam toksycznego partnera, to moja wina, że... Ale to nie chodzi o winę. To nie jest twoja wina, to jest twoja manifestacja. To nie jest twoja wina, to jest odbicie twoich przekonań. Jeżeli wejdziesz w przestrzeń, o Jezus, to moja wina, wchodzisz w pozycję ofiary, ty nie jesteś ofiarą tej sytuacji, ty jesteś kreatorem. To znaczy, że twoje świ- podświadome przekonania, że twoje świadomie wybierane myśli, że twoje poczucie siebie, że twoje poczucie własnej wartości odbiło się w taką, a nie inną sytuację. I oczywiście każdy z nas rodzi się też z pewnym zestawem wartości, cech, ale to też wynika z poprzednich wcieleń i ja uważam i dostaję też tego potwierdzenie na co dzień, że każdy z nas ma plan duszy i każdy z nas rodzi się w rodzinie, rodzi się w okolicznościach, które sobie jako dusza wybraliśmy. Ja kiedyś o tym mówiłam i w ogóle tutaj trochę zejdziemy z tego tematu pozytywnych emocji, optymizmu, uciekania od emocji, przejdziemy troszeczkę we wcielenia. Ale te podcasty chyba będą tak wyglądać, że będzie temat wyjściowy i po prostu go with the flow, zobaczymy, w którą stronę pójdę. Ale jeżeli chodzi o te wcielenia, jeżeli tego totalnie nie rozumiesz, to tak jak aktor nie chce grać tylko fajnych, przyjemnych roli, ale lubi te role złoczyńców, czarnych charakterów, bo one dają mu doświadczenie, tak samo nasza dusza nie chce wybierać tylko życia, które od samego narodzenia do śmierci to jest po prostu pasmo sukcesów, ale wybiera doświadczenia w postaci toksycznej rodziny, biedy, chorób. Dlaczego? Bo dusza chce doświadczać. Tak jak aktor, dla niego challenge'em będzie zagranie złoczyńcy niż miłego dziadziusia. Dlaczego on chce grać rolę złoczyńcy zamiast grać miłego dziadziusia? Bo on już umie grać miłego dziadziusia. To jest dla niego za proste, on chce jakiś challenge. Nasze dusze też tego chcą. Chcą doświadczać, chcą poznawać całej gamy, całego spektrum doświadczeń. Zauważ też, że często te osoby, które mają bardzo ciężki start, są zmuszone odkryć siebie o wiele bardziej. To znaczy, znam mnóstwo ludzi, którzy mieli bardzo ciężki start. Mam takich znajomych. Sama nie powiem, że miałam ciężki start w życiu, natomiast dużo braków emocjonalnych w dzieciństwie miałam. Do tego miałam epizod bezdomności. I teraz na tym przykładzie opowiem o sobie, żeby tutaj cię za bardzo nie kłócić twojego ego. Ja wybrałam bezdomność. Na poziomie duszy, na poziomie świadomości, podświadomości. Dlaczego? Bo dla mnie moja dusza wiedziała, że doświadczenie bezdomności pozwoli mi odkryć moje wewnętrzne walory, które wykorzystuję na przykład teraz, chociażby tworząc ten podcast. Przyznam Ci się, że gdyby nie bezdomność, gdyby nie mieszkanie w samochodzie, Nie prowadziłabym teraz podcastu, nie miałabym swojej firmy, nie wydawałabym e-booków, nie tworzyłabym kursów i nie zarabiałabym na tym pieniędzy. Nie spełniałabym się, a to wszystko dzięki temu, że wybrałam sobie takie doświadczenie, jakim było mieszkanie w samochodzie. Dla mnie, dla mojej duszy, dla mojej świadomości to doświadczenie było takim triggerem, takim przyciskiem, który uruchomił cały proces zmian wewnętrznych i zewnętrznych we mnie, w moim życiu. Każdy ma inne. To znaczy, że jeżeli jesteś w ciemnej dupie, to znaczy, że ta ciemna dupa jest tym twoim miejscem, w którym się wyklujesz, w którym opuścisz ten kokon, w ogóle odkryjesz, że ty w ogóle w kokonie jesteś. I ty w ogóle ty masz na pewno jakieś skrzydła, ale ty dopiero w tej ciemnej dupie to odkryjesz. Dlaczego? Bo jak masz za jasno, za przyjemnie, za wygodnie, to, to często ci się nie chce odkrywać, no bo po co, prawda? Ja też póki miałam wygodnie, dobrze i w miarę spoko, to mi się nie chciało nic. Żyłam sobie w, jak taki chomiczek, biegałam sobie praca, dom, praca, dom, praca, dom. Nie zastanawiałam się, jakie mam marzenia, nie zastanawiałam się, jakie mam pragnienia. Przyjęłam jako pewniak to, jak wygląda życie innych wokół mnie. Przyjęłam ten schemat i stwierdziłam, okej, mi to gra. Dopiero jak spadłam na dno, na tym dnie zaczęłam się zastanawiać, okej, no gorzej już raczej nie będzie. To skoro mogę myśleć teraz o wszystkim, bo mam taką wolność, bo już nie mam co stracić, to zaczynają się budzić we mnie pewne pragnienia. O kurczę, przypomniałam sobie, że jak byłam dzieckiem, pragnęłam być pisarką. Dlaczego nią nie jestem? Ale póki sobie <laughs> siedziałam wygodnie w wynajmowanym mieszkaniu i tam pracowałam za psie pieniądze, ale na wszystko było, to nie zadawałam sobie tego pytania, czemu ja nie piszę. Dopiero jak nie mogłam, nie miałam możliwości ruchu w jedną, w drugą, w trzecią stronę, zaczęłam sobie zadawać te pytania. I myślę potem, kurczę, gdybym miała teraz mieszkanie, komputer, możliwości, to bym pisała. No dobra, ale czemu nie robiłam tego, kiedy to miałam? No właśnie, ja potrzebowałam tego takiego spadku i mówię tylko o sobie. Ty możesz potrzebować czegoś innego. Niektórzy w ogóle nie potrzebują takich pobudek. Niektórzy w ogóle nie potrzebują doświadczyć trudnych sytuacji, bo te pozytywne sytuacje są dla nimi tymi przyciskami. Dla każdego działa coś innego, więc ja Ci tu mówię o, o mojej sytuacji. Odnieś to do swojej. Sytuacja, w której jesteś, jest sytuacją, która zmusza Cię. Bo jak jest nam niewygodnie, to zmusza nas to do zmiany pozycji. Jak siedzisz i jest Ci wygodnie, nie zmieniasz pozycji. Jak siedzisz i jest Ci niewygodnie, zmieniasz pozycję. A poprzez to, że jesteś zmuszona do zmiany pozycji, odnajdujesz pozycję, której byś nie, byś nie znalazła, jej nie zmieniając. Mam nadzieję, że to rozumiesz, że to wytłumaczyłam w miarę. Ale wracając do tego sztucznego optymizmu.
Wielu ludzi myśli, że żeby być optymistami i mieć też optymistyczne rezultaty w swoim życiu, musi wyprzeć się swoich uczuć. Nie o to chodzi. Prawdziwy optymizm jest prawdziwy, tak? Czyli jest realnie odzwierciedleniem twojego wewnętrznego świata, który jest w jasnych kolorach. Jeżeli ty masz w sobie mnóstwo ciemności, to ty nie traktuj tej ciemności jako czegoś ble, nie chcę tego, wyrzekam się tego, tylko jako informacji, co się w tobie dzieje i co cię od tej twojej jasnej strony oddziela. No bo okej, łatwo powiedzieć, mam życie do kitu, ale dobra, nieważne, nie martwię się tym, turururu, jest fajnie. Nie. Chodzi o to, żeby popatrzeć, dobrze, ja wiem, że mam możliwości, żeby moje życie wyglądało zupełnie inaczej. Teraz jest do kitu, ja się czuję do kitu, więc zacznę karmić swoją uwagą moje emocje, żeby je zrozumieć, żeby zrozumieć ich przyczynę, ich skutek, a następnie transformować je tak, żeby było fajnie i miło. Bo o to właśnie chodzi. Ja zawsze o tym mówię, że emocje są nośnikami informacji. Więc jak się czujesz beznadziejnie, to nie chodzi o to, że masz teraz zagadać te swoje emocje, masz je zaafirmować, masz je zaoglądać serialami, zasłuchać treściami, tylko ty masz realnie się nimi zająć. To nie jest tak, że o, mam syf, schowam go do szafy i go nie ma. No nie, on tam dalej jest. To, że on jest schowany i teraz ty go nie widzisz, nie zmienia tego, że on tam jest. I że jak któregoś dnia otworzysz tą szafę, to to się na ciebie wszystko wysypie. I tak jest dokładnie z emocjami. Żeby zbudować pozytywne podejście do życia, musimy zbudować zestawianie się z tym, co jest w nas negatywne. To znaczy nie uciekanie od swoich emocji. Okej, czuję się odrzucona, nie będę udawała, że czuję się super. Czuję smutek, nie będę się sztucznie uśmiechać, tylko wejdę w ten swój smutek głęboko, będę go eksplorować, bo to przybliży mnie do szczerego, prawdziwego uśmiechu. I o to według mnie chodzi w tym optymizmie. Ludzie mylą optymizm z uśmiechem. Dla mnie optymizm to podejście do życia, w którym ty widzisz wartość. I nawet jeżeli widzisz wartość i masz świadomość wartości w danej trudnej sytuacji, to nie zdejmuje z ciebie bólu, to nie zdejmuje z ciebie tych emocji. To daje ci świadomość sensu tych emocji. Jeżeli czujesz ból i ja ci powiem, hej, na pewno po coś ten ból czujesz, to to nie sprawi, okej, to jednak nie boli. No nie. Okej, masz tego świadomość, dobrze, ten ból ma jakiś sens. Więc co zrobić, żeby odkryć sens tego bólu? Odczuć ten ból, zauważyć go, obdarzyć go uwagą, akceptacją, zrozumieniem, poszukać przyczyny. Czyli tak naprawdę wejść w ten ból jeszcze mocniej. Bo ludzie czasami przeżywają w kółko to samo, zamiast raz to przeżyć. To znaczy, dzieje się coś w twoim życiu, ty to przeżywasz, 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 bo nie jesteś w stanie, nie chcesz sobie pozwolić na to, żeby przeżyć to raz, a porządnie. A to o to chodzi. Emocje są po to, żeby je przeżywać. Ja też uważam, że my mamy dlatego taką gamę emocji i tak wiele jest tych emocji i wielu z nich nie potrafimy nazwać, żeby je odczuwać.
Gdybyśmy mieli być weseli i smutni, albo tylko weseli, to nie mielibyśmy możliwości odczuwać innych emocji, tych bardziej subtelnych, bardziej złożonych. A w naszej emocjonalności kryje się ogrom narzędzi do kreowania swojej rzeczywistości. Poznając swoją emocjonalność również od strony tych negatywnych emocji, poznajemy swoje możliwości. Jeżeli ty zauważysz swój ból, zauważysz swoje negatywne emocje, swój smutek, odniesiesz je do rzeczywistości, w której żyjesz, zaczniesz łączyć kropki, obudzi się świadomość tego, jak twoje emocje kształtują twoją rzeczywistość. I to nie znaczy, że te emocje się od razu zmienią. To zacznie sobie tam powoli, powoli pracować. Czasami szybciej, czasami wolniej. Ale to, co w zasadzie chcę, żeby mocno zostało ci po tym podcaście, to fakt, żeby nie uciekać od swoich emocji, nie przykrywać ich i nie tłumaczyć sobie, że o, czuję się źle, więc zrobię coś, żeby się poczuć lepiej. Nie. Jeżeli czujesz się źle i automatycznie chcesz sobie poprawić humor czekoladą, serialem, czymkolwiek, okej, możesz to zrobić doraźnie, ale nie unikaj tych emocji, bo jeżeli ty zamiast odczuć smutek, który masz, będziesz chciała od niego uciec, zakrywając ten smutek milionem różnych rzeczy, które robisz, to ten smutek uderzy w ciebie ze zdwojoną siłą w momencie, kiedy będzie na to przestrzeń. A będzie na to przestrzeń, kiedy będziesz wyciszona, kiedy będziesz zasypiać, kiedy będzie ten moment, że nie będziesz przebodźcowana, albo kiedy właśnie będziesz po całym dniu przebodźcowana, właśnie dlatego, bo uciekasz. Więc nie uciekajmy od emocji, nie uciekajmy od siebie. Twój smutek jest bardziej twój niż radość, którą chcesz na siłę wtłoczyć. A żeby realnie żyć w takiej autentyczności swojej, to musisz autentycznie przyznać swoim emocjom rację, swoim uczuciom rację. Okej, jestem smutna, okej. No i co z tym zrobię? No to odczuję to, jak jestem smutna. Jak tak zaczniesz wchodzić w ten smutek, to zaczniesz go odczuwać inaczej. Zaczniesz na niego patrzeć inaczej. O, ciekawe, smutek. Skąd on taki? Tak na niego spojrzę i popatrzę, zamiast go oceniać. Bo ludzie tak od razu te emocje oceniają, zamiast je odczuć. O, jestem smutna, albo a jestem smutna, nie powinnam być smutna, to źle. No nie, jestem smutna, poczuj to, poczuj ten smutek, a nie oceniaj go, nie prowadź narracji swoich myśli. Bo od razu umysł prowadzi narrację, a jesteś smutna, bo to, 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 to. Nie wolno ci być smutną, wolno ci, wolno ci, ale ty to odczuj. Albo bądź prawdziwie smutna, albo bądź prawdziwie wesoła, ale bądź prawdziwa. Jak ty sztucznie się uśmiechasz, kiedy jest ci źle, robisz sobie tylko krzywdę.
I kąpanie się w negatywnych emocjach, no to już inna kwestia, no bo jeżeli ty się pławisz w tym, jest ci tak, jesteś taka smutna, ale to jest takie w pewien sposób przyjemne. Ja też to miałam w ogóle, że tak pławiłam się w tym smutku i tak się tym karmisz. To jest coś zupełnie innego. Odczuj to, daj temu uwagę i idź dalej. Nie karm tego smutku, ale pozwól mu zaistnieć w tym momencie. Pozwól mu zaistnieć tyle, ile on musi zaistnieć w twoim życiu. Ani minuty więcej, ani minuty e, mniej. Bo to oczywiście takie kąpanie się w negatywnych odczuciach to też jest inna kwestia, bo ja też na przykład dla mnie odkrywcze było przyznanie, że nie chcę być szczęśliwa. I to było po prostu takie, po prostu zaświeciła mi się żarówka nad łbem, jak dosłownie pewnego dnia to sobie powiedziałam. Mówię, kurczę, jestem taka nieszczęśliwa. I tak latami sobie mówię, a jestem nieszczęśliwa, a jestem nieszczęśliwa, a jestem nieszczęśliwa. I pewnego dnia tak sobie myślę, no dobra, ale dlaczego jestem nieszczęśliwa? I, i nagle ding, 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 bo nie chcesz. Jak to nie chcę? No, gdzie? No ja nie chcę być szczęśliwa, no każdy chce być szczęśliwy, prawda? No nie, nie chcesz. Bo jakbyś chciała, to byś była. Aha, jakbym chciała, to bym była. No ciekawe. I tak zaczęłam nad tym się roz, nad tym i zaczęłam to rozkminiać i przyznałam, kurczę, faktycznie, ja nie chcę być szczęśliwa. I ja to powiedziałam na głos. Jak powiedziałam to na głos, poczułam jakieś uwolnienie, że ja przestałam siebie oszukiwać, bo ja cały czas oszukiwałam siebie, że ja chcę być szczęśliwa, a w rzeczywistości nie chciałam. I kiedy powiedziałam sama sobie prawdę, było takie, taki oddech. Faktycznie ja nie chcę być szczęśliwa. I wtedy zamiast zastanawiać się, co zrobić, żeby być szczęśliwą, ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego ja nie chcę być szczęśliwa. I to zmieniło już w ogóle bieg mojej historii. Ale już gadam troszeczkę, także odbiegłam totalnie od tematu. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Jak masz jakieś fajne tematy dla mnie na podcast, to koniecznie daj mi znać albo na Instagramie, albo na TikToku. Ale tak podsumowując jednym słowem, bądź autentyczna, pozwalaj sobie odczuwać emocje i wiedz, że każda twoja emocja jest nośnikiem informacji i z każdej tej informacji możesz czerpać dla swojego rozwoju. To tak krótkim słowem podsumowania. Jeśli ci to wystarczy, słyszymy się następnym razem.